Nie ma nic za darmo. To nie jest tak, że nie wiem, będziemy mieli w garażu drugi samochód, bo to jest zawsze najfajniejszy przykład, jak podaję.
Dokładnie.
To, że mamy drugi samochód to nie zna- i on nie jeździ, to nie znaczy, że raz do roku nie musimy wymienić w nim oleju, bo musimy, bo jest tak zalecane, żeby olej był wymieniany w aucie mimo braku kilometrów, tylko lata minęły, bo na przykład dwa lata minęły, trzeba kupić O C, trzeba zrobić przegląd, tylko dlatego, żeby on był gotowy. Jak opony będą miały pięć lat, też trzeba kupić nowe opony, bo zgodnie z zasadami pięcioletnia guma już może pęknąć, wystrzelić, inne tam rzeczy. Mówię już o skrajnościach, ale chodzi o to, żebyście właśnie wszyscy zrozumieli, że to nic nie jest za darmo. I jak ja słyszę, że ktoś właśnie, no dlatego się bardzo śmiałem z tego widza, który być może nas ogląda, albo jutro będzie nas oglądał tego live'a, że on ma piętnastokilowatogodzinny magazyn energii i nieważne nawet ile ma paneli, ale on mówi, że trzystumetrowy dom zapewni mu off-grid zimą. No nie ma szans. Chyba żeby jeszcze, chyba żeby jeszcze jakiś piękny, duży wiatrak, ale taki co najmniej trzydzieści kilowatów sobie założył, to spokojnie da radę wtedy, nie?
To nie, nie. Człowiek jak niewierny Tomasz nie sprawdzi, to nie uwierzy.